Siemaneczko, z tej strony KAMILOSIO, a dzisiaj sobie zagramy My Summer Car. Jak widzicie, będziemy zamawiać dzisiaj nowe części. Zamówimy sobie tutaj felgi, mianowicie. Co tu jeszcze sobie zamówimy? Wydechy, to sobie zamówimy, to sobie zamówimy. Co jeszcze tutaj zamówimy? Kierownica sportowa. Dobra, to będzie tyle. Jedziemy to wziąć i zaraz się widzimy. Ok, przyjechaliśmy już. Wkładamy sobie liścik. Dobra, wszedł. Ja się tu jeszcze zatrzyma, jakiegoś drifta zrobiłem. Nieważne. No Tejmo jedzie, bo jest rano dopiero. Ja wcześniej przyjechałem trochę. Tutaj ma jeszcze nie ma. Jak widzicie, rower będzie tutaj stał. Pewnie. No stoi już. No tak szybko szedł. O, idzie. No weźmy za nim. Z Rumunem. Typie, wypuszczaj mnie. Widzimy się za chwilę. Nie, to będzie minutka dosłownie.
Kahno ehtoon möllykkätä sinullekin.
Znaczy u was będzie minuta i zaczekamy sobie, aż zrobi nam to zamówienie. Przed chwilą do nas typek dzwonił. <clears throat> Czytajmo. Jedziemy, znowu autobus stoi. Że jedziemy. Nie ma mocy ta Satsuma. I w sumie czekajcie. Jest ten gościu, dobra. To taki śmieszny bug jest. Zobaczcie. No, nie działa teraz. O, czekajcie. Nie no, nie działa ten bug. Nie wiem, czemu nie działa taki bug. Taki śmieszny bug był kiedyś. Nie wiem. Dobra, nieważne. Dobra, mamy tutaj Pay Post Order. Zapłaciliśmy już. Są części, co? Jest to takie długie. Tutaj sobie wszystko wymienimy. Tu mamy ratcheta seta z tyłu. To na spokojnie sobie wymienimy wszystkie części. I co jeszcze? No i tyle, nie będziemy tutaj już nic wymieniać. No wszystko sportowe już mamy. To jest 200 koni jak nic.
Dobra. Dobra. Bierzemy się za wymianę. Tu jest wydech, co to jest? O, nowe felgi tu są. Zobaczcie, jakie nowiusieńkie. Niech zniknie. O, ładne. Bardzo ładne. Powiem wam. Tu jest kierownica. Tu mamy, co to jest? A rura wydechowa. Coś tutaj mamy jeszcze. Koło zamachowe? Tak, koło zamachowe. O, dobra, co tu mamy? I korektor. Dobra, to zaczniemy to odmontowywać. Klucz czwóreczka. Dobra, tu mamy korektor. Odpadnie czy nie? Coś tu chyba złą śrubkę, no. Od tego. Od tego odmontowałem, o, widzicie? Od tego odmontowane. Ten korektor mi niepotrzebny jest. Bierzemy nowego korektora i zakładamy go tu. Ja nie wiem, jak się dostać do koła zamachowego. Koła. Ale dobra, jakoś tam spróbujemy to się dostać do tego. Dobra, odmontowaliśmy. Tutaj jedną rzecz. Nie mogę. O, było. Jest. Mamy. Tu następne dwie rzeczy. Teraz tak, najtrudniejsza część, czyli rura wydechowa. Nie no, nie jest jakoś ciężko założyć tą rurę wydechową. Gdzieś tak musi być. O, było. Jest. I szybko przymontować musimy z tyłu. No Jezu, jak tam się ciężko dostać, co jest? Dobra. <clears throat> Mamy to. Tak, tu sobie założymy kierownicę, to jest klucz dziesiątka.
Dziesiątka. I tak, gdzie jest ta kierownica? Ja ją tutaj gdzieś położyłem. Tutaj leży. Lepsza jest taka fajniejsza, nie? Mamy to. Dobra, mamy. Teraz tak, wydech. To będzie klucz siódemka, czyli trójka. Dobra, to już mamy. Co tu jeszcze trzeba? Koło zamachowe, to będzie ciężko je zrobić. Dobra, nieważne. Deszcz mi zaczął lać jeszcze w dodatku. Zarąbiście po prostu, powiem wam. A dobra, już to jakoś zrobimy. Dobra, to możemy... Jeszcze nie możemy odmontować? Jakaś śrubka. Przed chwilą mogłem odmontować. Czekajcie, to może nie to. Co ja tu mogłem odmontować? Pędzel, fender, flash disk. Mam dyska od... Jak ja mam to zrobić? Da się to obrócić jakoś? Nie wiem. Nie wiem, jak to odmontować totalnie. Nie wiem, jak to koło obrócić w ogóle. Czekajcie, bo to są śruby. O Jezu, złe śruby odkręcam. No to jakieś inne śruby. No, to odkręcone. Tu też. Tu też. Co ja tu jeszcze nie odkręciłem? Że nie chcę to wypaść. Chyba że to trzeba odkręcić. <clears throat> Chyba ta.
Nie wiem, odkręćmy to, zobaczymy. Chyba tak, trzeba to odkręcić dopiero i wtedy. No dobra, mogę obracać teraz tym kołem, mogę go zdemontować. No i tu mamy to ogólne koło. Tylko nie wiem, jak odmontować, ale to są po środku śruby i to są trójki. Ono. Widać tu śruby. Dobra, tu wszystkie to powinno się zdemontować już. Boże, jakąś śrubę jeszcze nie odkręciłem dobrze. Chyba tą. A nie, no to odkręcona. Nie wiem, jak ja mam to zdemontować, <laughs> czekajcie. Ciężko. Dobra, ja to już odczepiłem teraz te koło nowe zamachowe, dobra. I montujemy. Dobra, mamy. Teraz montujemy nowisieńkie koło. Dobra, mamy już nowe założone. Czekajcie, bo to jest stare, stare. To jest, to wywalimy. To sobie już założymy. Będzie dwójka klucz. Tak, będzie dwójka klucz. Możemy sobie tym obracać, co jest fajne. Dobra, to już wszystko. Jeszcze to. Nie, czekajcie, pokrywka najpierw. Dobra, to jest dwójka klucz? Chyba tak. Nie, trójka. Trójka klucz. Dobra, mamy.
Montujemy to od skrzyni. Dobra, to jest trójka, dokręcamy. Nie, dwójka to jest. To jest dwójka. Wszystkie śrubki, dobra, to już wszystko. Tak, to jest wszystko już zamontowane. Tylko problem jest z maską teraz. Dobra, mamy odpowiedni ten. Bierzemy felgi. Ogarniemy sobie jeszcze firsta. Dobra, pakujemy i jedziemy. Bierzemy najładniejsze fele, jakie się dało wziąć. No tu ładniejszych nie ma, powiem wam. No to jest takie brzydkie są, nie? Brzydkie. Te są najładniejsze, myślę, takie gwiazdkowe. Pewnie u mechanika będzie padać. Tu nie pada, u mechanika pewnie pada. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze boktuchy. I jedziemy do mechanika. Zmienić te opony brzydkie. Czekajcie, mi się coś zepsuło. A, to nagrywanie jest. No dobra, nieważne. To jedziemy. Wuja, jedziemy. Dobra, jesteśmy już koło mechanika. Otwarte, otwarte. O, idealnie zdążyliśmy.
Täällä Seppo Kävyn Tähkä.
Jedziemy.
Luonto kutsuu radio-ohjelmasta.
Dobra. I teraz tak, bierzemy wszystkie felgi, jakie mamy.
No terve, terve. Mikä oli pojalla mielessä?
Dajemy mu to na stół.
Ei jumalauta, On sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti. Ei niinku pysty kattoon oikein. Ai saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on.
No satana, satana.
Tää on tää sun autos. Auttaiskohan siihen, jos mä otan niinku hitsaajalasit päähän, että mä niinku varmaankaan näe yhtään mitään.
Perkele, perkele. Kurwa. Czy coś nie pasuje, ziomek, to będziesz w ryj miał zaraz. Dobra. Bierzemy tak. Czekajcie. Tu już wyjedziemy sobie autem, żeby się nic nie zbagowało przypadkiem. O! Dobra, wychodzimy sobie. Tu drzwi są zamknięte? Nie, otwarte. Tak, bierzemy. Fill up nitro. To mamy super to mamy engine tuning. Engine coś tam. Parts, parts, even to. Opony na Gomer Gobry.
Ota toi mun ferkkulainat pääst kotiin, mutta ois kiva, kun sä palautat se sit, kun tuut hakee autoas ja tankki ois kiva, kun se ois täynnä tosiaan.
Dobra. Kolejna jest za tym, dobra, to zaraz będziemy jechać.
Mä tiedän, onko sulla
<laughs> Nie mogę do miasta jechać, bo <laughs> coś się stało chyba. Paliwo się wyjeździło całe. Czekajcie, N. Dobra, cofamy. Jedziemy. Czekajcie, czy jest sens jechać do miasta w ogóle? Nie, dobra, do domu jedziemy już. Dobra, to widzimy się, jak będziemy już w domu. Okej, dojechaliśmy do domu. Czekajcie, bo jakiś błąd mi tu wyskoczył. Oho. Dobra. Idziemy po walizkę, bo jak widzicie mamy tylko 2000, a mieliśmy wcześniej 20 tysięcy, bo wydaliśmy na ten, na mechanika i na wiecie na co. Także bierzemy sobie walizkę, bierzemy po stówce, aż sobie walniemy browca i widzimy się za chwilę. Za niedługo będziemy mieć 20 tysięcy. I no nie potrafię robić 20, znaczy 10-minutowych odcinków, bo to jest dużo ciekawych momentów, tak mi się coś wydaje. No ja nie potrafię za bardzo robić 10-minutowe. Dobra, powinno nam wystarczyć. No i wtedy jest mniejsza oglądalność, wyświetlenia są mniejsze, nie? No to co się dziwić. Dobra, odbierzemy Setsumę w następnym odcinku najwyżej.
Dobra. Podziękuję wam za oglądanie. Wbijajcie na moje poprzednie odcinki. Na ten odcinek zostawcie suba, lajka. Wtedy przychodzą wam powiadomienia o tym, że jest nowy odcinek lub live. Także no co tutaj mówić dalej. No dobra, no to no. Dobra, trzeba teraz miniaturkę zrobić w ogóle i będzie wszystko git. A może być taka miniaturka, starczy mi nawet. Zostawcie suba jakby co, dobra? Bo ja chcę, żeby mieć dużo subskrypcji. Mój cel to jest 1 000 000, albo przynajmniej 10 tysięcy zdobycie. Albo nawet 1000, albo 100. To jest mój cel.